Chwała Bogu. Jakby ktoś nie wiedział, kim jestem, to mam na imię Julia. Pochodzę z Ukrainy, a w Polsce mieszkam od 6 lat. Urodziłam się w rodzinie religijnej. Moje rodzeństwo to dwa bracia i siostra. Rodzice służą w kościele. Tata ma własną chrześcijańską gazetę. Kiedy byłam dzieckiem, często pomagałam tacie przy gazetach. Byłam dobrym dzieckiem. Posłuszna we wszystkim, pomagałam rodzicom, dobrze się uczyłam w szkole, chodziłam do szkółki niedzielnej, śpiewałam w chórze. Byłam jeszcze dzieckiem, kiedy Bóg ochrzcił mnie Duchem Świętym. W wieku 19 lat przyjęłam chrzest wodny. W tym czasie studiowałam na uniwersytecie tam w Ukrainie. I właśnie w tym okresie studiów zaszły we mnie <clears throat> pewne zmiany. Nie mieszkałam już wtedy z rodzicami od kilku lat. Te zmiany, które mnie spotkały, nie były zbyt dobre. Miałam w życiu kilka sytuacji, które oddalały mnie od Boga. W końcu w ogóle przestałam chodzić do kościoła, czytać Biblię i modlić się. Zaczęłam prowadzić świeckie życie, ale od czasu do czasu wspominałam o Bogu i próbowałam nawiązać z Nim tą więź, którą miałam wcześniej. <clears throat> Ale nic mi nie wyszło, bo świat szybko wciągnął mnie z powrotem w te życie bez Boga. Moja wiara nie była stała, a czasami nawet wydawało mi się, że nigdy nie będę w stanie odpokutować za swoje grzechy. Nie byłam wierna Bogu. Złamałam obietnicę złożoną w wodzie służyć Bogu z dobrym i czystym sumieniem. Byłam tą zagubioną owcą i stanęłam nad otchłanią grzechu. I wtedy zrozumiałam, że tylko Jezus Chrystus może mnie uratować. Atakował mnie strach, że mogę pozostać za bramą zbawienia. I wtedy zawołałam do Jezusa. Prosiłam Go, aby dał mi pokutę, aby uwolnił mnie od moich grzechów i dał mi przebaczenie. <clears throat> Jeśli przyznajemy się do naszych grzechów, On jest wierny i sprawiedliwy, przebaczy nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Nie byłam wierna, lecz pozostał wierny On i dał mi pokutę. Poczułam, że mi wybaczono. Radość i pokój zagościły w moim sercu.
Jeszcze chcę podkreślić, że rodzice cały czas modlili się za mnie wszystkie te lata. <clears throat> I jeszcze chcę powiedzieć, że dużo mi wybaczono, więc bardziej jestem wdzięczna. Możliwe wszystko to, co się wydarzyło, po to, żebym po prostu bardziej doceniłam to, co mam, że mam szansę jeszcze jedną i nie mogę już tego zepsuć. I zrozumiałam w końcu, że Jezus chce być na pierwszym miejscu każdego wierzącego w Niego. Chwała Bogu.